Moja perspektywa oczywiście będzie inna także z tego powodu, że patrzę z punktu widzenia jednak mimo wszystko biznesowego, mimo że Krakowski Park Technologiczny jest, jest spółką prawa handlowego, ale równocześnie realizuje misję, czyli naszym głównym celem nie jest maksymalizacja zysku, tylko, proszę, tylko realizujemy zadania określone przez naszych właścicieli, udziałowców, którzy są, no tak powiem, żeby tę perspektywę mniej więcej przybliżyć. Właścicielami są Skarb Państwa, Samorząd Województwa, Miasto Kraków, Uniwersytet Jagielloński, Akademia Górniczo-Hutnicza, Politechnika Krakowska i Mital. A więc to pokazuje dosyć szerokie spektrum i to pokazuje też pewne problemy, z którymi my się oczywiście musimy borykać, bo musimy tłumaczyć naszym właścicielom, że realizacja misji kosztuje i że jeśli byśmy zrezygnowali z niej i ograniczyli się tylko do życia zarządzania specjalną strefą ekonomiczną, to wtedy wynik byłby najlepszy. Także to jest stały problem. Nawet w tej chwili prowadzimy z Uniwersytetem Ekonomicznym w Krakowie taki projekt, którym, którego celem jest zmierzenie tej stopnia realizacji misji, skwantyfikowanie tak, żeby się dało wyjaśnić, że w sposób efektywny prowadzimy te działania. Proszę Państwa, ja tutaj mam trochę slajdów takich natury ogólnej, jeśli chodzi o rynek gier. Ja postaram się szybko przeskoczyć, tylko tak.
Ja będę tutaj przez...
No to bardzo proszę szybko. Oczywiście sam sektor jest młody, są różne, różne dane na, ten, na temat, kiedy on powstał. Uważa się, że pierwsza gra Space War to był rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi, bardzo prosta, widać na ekranie jak, jak to wygląda. Niemniej jednak była jeszcze wcześniej, w roku tysiąc dziewięćset, proszę następny slajd, w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym gra Tennis for Two, którą amerykański fizyk William Higginbotham stworzył na ekranie oscyloskopu. I to tam chodziło, to, to tak naprawdę punkty. To, to była gra ciekawa może dla, z punktu widzenia fizycznego, niemniej jednak niespecjalnie rozrywkowa, także grali tylko jego współpracownicy i to się szybko skończyło. Taka, taka gra, o której może starsi z Państwa, jeśli są tacy na sali, pamiętają, to lata siedemdziesiąte, Pong, bardzo prymitywna i to też było, było coś, co wtedy fascynowało. W latach osiemdziesiątych dwie takie gry, które ja dobrze pamiętam, to, to była Tetris stworzona w Związku Radzieckim, była też no, pierwsza taka na Nintendo, Super Mario Bros. I to się wtedy już zaczynało się już rzeczywiście mówić o przemyśle gier. A jak jest teraz? Teraz, proszę Państwa, wartość, proszę, wartość rynku, globalne przychody w roku dwa tysiące ósmym to jest czterdzieści osiem miliardów dolarów.
Wzrost jest dziesięć procent rocznie. W roku dwa tysiące dwunastym będzie to sześćdziesiąt osiem miliardów dolarów. Tutaj mam dane, które mam zresztą z D G Competition, jeśli chodzi o, o Europę, ja za nie nie odpowiadam, bo słyszę, że, że każdy tymi <laughs> danymi innymi dysponuje. Niemniej jednak Europa w roku dwa tysiące ósmym to, to było trochę ponad siedem miliardów euro. No i oczywiście trzeba pamiętać o tym, że, że to jest tylko sam przemysł gier. Jemu towarzyszą, towarzyszy produkcja platform, znaczy to produkcja sprzętu komputerowego, jest on na różnego rodzaju platformach. Te platformy się rozwijają szybko, w związku z tym jeśli byśmy zaczęli się jeszcze nad tym bardziej zastanawiać, no to widać, że gry tak naprawdę napędzają dużą część przemysłu w tej chwili. Widać tendencję, coraz więcej jest gier dostępnych przez internet i przez telefony komórkowe i to jest też tendencja bardzo się rozwijająca, zwłaszcza w Europie. No i proszę Państwa, tutaj może przeskoczę, bo te cechy są, są dosyć... No, jedna, na jedną rzecz chciałbym zwrócić uwagę, że gry to nie tylko rozrywka, co więcej to w, powiedziałbym prawie nie jest rozrywka, bo w większości to jednak są, ich zastosowania są jak najbardziej poważne. Najbardziej poważne zastosowania to są w tej zastosowania chociażby militarne, zastosowania w, w medycynie, zastosowania dla, w, no choć, choćby przy testowaniu sprawności pilotów lotniczych, kierowców i tak dalej. Także to tych gier symulacyjnych jest bardzo dużo, a co więcej, techniki, które się w tej chwili po, pojawiają czy rozwijają, powodują, że no, no na przykład ta, taka jak próba sterowania poza bezdotykowego, już nie, nie tylko gałkami ocznymi, ale bezpośrednio mózgiem, powodują bardzo poważne zastosowania praktyczne, dlatego że no na przykład mózg nasz wie, że będzie wypadek samochodowy znacznie, znacznie wcześniej niż reagujemy. Także gdyby się udało znaleźć bezpośrednie przełożenie z mózgu na, no, na, na przykład na system sterowania samochodem czy samolotem, możliwe są, jest uniknięcie katastrofy. I to nie są, to nie jest żaden science fiction, tak po prostu już w tej chwili jest i ja na tym jeszcze się na chwilkę skupię za moment. No i teraz tutaj ja tu przywołałem to, o czym panie już mówiły. Z punktu widzenia branży gier jest też bardzo istotne, żeby stwierdzić, czy gry wideo to produkty kultury, czy nie. Bo jeśli są produktami kultury, to mogą liczyć na pomoc publiczną. No i tutaj mamy przywołaną przez panią, panią komisarz Kroes, która stwierdziła, że tak, są, ale pod pewnym... Ona, ona z kolei przywołała właśnie UNESCO, że, więc taki wyłom że rzeczywiście UNESCO stworzył, że, że tak, mogą być, ale pod pewnymi warunkami. A jaki był pretekst? Pretekst był taki, że Francuzi chcieli uzyskać odpis podatkowy związany z produkcją gier. No i wtedy właśnie okazało się, że tak, owszem, może być, ale jeśli to nie, nie, nie zakłóca konkurencji, nie jest to na zasadach komercyjnych, tylko no, wiąże się z szeroko pojętą misją, no to wtedy, wtedy jest okej. Także w tej chwili mamy taki stan, że pewne gry wideo mogą być produktami kultury, mogą być uznane za produkty kultury, w związku z tym jest zgoda na pomoc publiczną, przynajmniej tak branża uważa. Mamy różnego rodzaju już programy wsparcia dla, dla gier, w szczególności są to dla tych właśnie poważnych gier, ale one mają raczej kontekst taki biznesowy, powiedziałbym. Także tu, gdzie mamy te, te poważne, na przykład Berlin się ogłasza, że będzie stolicą gier tych serious games. Proszę bardzo dalej. No tutaj no to, to przeskoczymy, aczkolwiek chciałbym powiedzieć, że, że no, na aspekt taki pozagospodarczy z gier, no ja sam miałem z nim do czynienia, gdy mój syn zainteresował się grą Dzikie Pola, to była jeszcze gra R P G wtedy, potem ona stała się już grą taką wideo i muszę powiedzieć, że poznał doskonale historię siedemnastego wieku, a już czy osiemnastego, a już w dziewiętnastym, dwudziestym nigdy nie miał żadnej motywacji. Także jest to niezwykle mocne źródło wiedzy. Chciałbym podkreślić to właśnie dla młodych ludzi, ponieważ no, to ich, to ich bardzo motywuje do pracy. No, ostatnio taka gra Ogniem i Mieczem też z tego, co się orientuję, wzbudza duże zainteresowanie. No, poza tym wzbudza duże, znaczy, tak, wyzwala inwencję, powoduje promocję nauk ścisłych. Też wydaje się to niemożliwe, żeby można, żeby zachęcić gimnazjalistę do zainteresowania naukami ścisłymi. Tutaj widać, jest to, jest to możliwe. No i poza tym coś, co w tej chwili widać wyraźnie, że pojawiają się nowe modele współpracy, te, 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 tak zwany model otwartej innowacji choćby szczególnie. To jest coś, co przy grach w sposób naturalny, przy produkcji gier w sposób naturalny się pojawia, więc ci duzi producenci w sposób naturalny szukają rozwiązań u małych firm, a często u, u, u pojedynczych osób nawet, które często te rozwiązania dostarczają i w ten sposób te modele się rzeczywiście realizują w praktyce. Bardzo proszę dalej. No i proszę jeszcze. Coś się zaci- zacięło się? No to zaraz.
W każdym razie ja może przeszedłbym do, a w międzyczasie może się uda, do informacji o, no, do przejść, przeszedłbym do naszego kontekstu regionalnego. Jakiś, bardzo proszę. Tak, to jest, to jest to. Okej. W, nie tak dawno, to był rok dwa tysiące ósmy, zgłosiła się do nas w Krakowskim Parku Technologicznym grupa producentów gier początkujących, początkujących takich, którzy mają firmy kilkuosobowe i z informacją, że oni by szukali możliwości stworzenia właśnie ta, ta, takiego, takiej sieci, taki, takiego klastra, ponieważ u nich w sposób naturalny, gdy znaczy tak, potrzeba takiej współpracy istnieje. W tym środowisku raczej się współpracuje, a nie konkuruje. Mówię o tych małych firmach, nie mówię o, o gigantach, którzy oczywiście mają swoją politykę. No i cóż, ponieważ równocześnie okazało się, że jest dość duży potencjał naukowy, no to postanowiliśmy to, to połączyć wysiłki razem też z administracją tutaj z miastem i z regionem i w ten sposób powstał klaster gier, a w międzyczasie dzięki temu, że, że właśnie ta, ta inicjatywa się zrodziła, uczelnie, Uniwersytet Jagielloński, a Akademia Górniczo-Hutnicza stwierdziły, że jest tutaj bardzo duży potencjał i co? I powstała, powstało coś, co nazwali szumnie Europejska Akademia Gier, ale to się okazało, że ta szumna nazwa dosyć pomogła, ponieważ szybko wyzwoliła zainteresowanie także spoza Krakowa. Do tego klastra przystąpiło ponad dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć chyba podmiotów w, w, wtedy już i to były też tutaj też firmy od Bydgoszczy, Wrocławia, Warszawy, aż po oczywiście Kraków. Niemniej jednak ta pierwsza inicjatywa, ta Europejska Akademia Gier, wydaje się przyniosła no, takie najbardziej widoczne efekty. Bardzo proszę dalej. Od razu otwarcie jej było, wzbudziło zainteresowanie także ze strony przedstawicieli rządu. No i, no i dzięki temu myślę, że pewna o, o tej inicjatywie było głośno. Proszę bardzo dalej. I jaki mamy efekt w tej chwili? Już w roku dwa tysiące dziewiątym zostały stworzone studia podyplomowe i to nie tylko poświęcone produkcji, ale też poświęcone pisaniu scenariuszy i tak dalej, także ca, ca, całemu, bo tutaj jest już, nie, nie, nie chciałem wchodzić w szczegóły, jest cała masa odrębnych zagadnień, które należy rozwiązać i to nie są tylko zagadnienia stricte techniczne. W roku dwa tysiące dziesiątym, dokładnie no, w tym roku od października, Ruszają studia drugiego stopnia, czyli magisterskie na Uniwersytecie Jagiellońskim, ale one są wspólną, wspólną inicjatywą z A G H, no tylko że to formalnie oni tego nie mogą jeszcze w tej chwili razem prowadzić. Niemniej jednak już zakładają, że w przyszłym roku, dwa tysiące jedenastym, będą po prostu pełne studia magisterskie poświęcone grom. No i teraz są laboratoria już w tej chwili wyposażone do wspólnej pracy, co jest istotne dla początkujących, zwłaszcza tutaj przedsiębiorców, producentów tych gier. Nawet już studenci tworzą swoje gry, takie, takie dwie, dwie gry już praktycznie powstały. Powstały przez, dzięki ich regularnym spotkaniom i, no i współpracy. Ta współpraca oczywiście nie polega na tym, że siedzą cały czas w laboratoriach, tylko wymieniają się raz na jakiś czas swoimi osiągnięciami. To, to są właśnie te warsztaty zespołowego programowania. No i co ciekawe, powstało też stowarzyszenie Game Dev, czyli Game Development Student Association, i to jest koło naukowe, które ma zasięg też nie tylko krakowski, tylko, tylko szerszy i obejmuje nie tylko studentów, ale też uczniów, ponieważ uczniowie tutaj, to już właściwie w, w klasach, w, w szkołach średnich już są na takim poziomie, że spokojnie mogą się włączać w produkcję tego typu gier. No i proszę Państwa, to wyzwoliło też badania i w tej chwili, jeśli chodzi o tę Europejską Akademię Gier, my mamy w tej chwili już taki poziom, że rzeczywiście jest, są prace badawcze. Jeśli chodzi o programowanie fizyki w czasie rzeczywistym, no to jest oczywiste, bo, bo musi być te, te, tutaj każdy z zagadnień typu, gdy upada przedmiot i, i, i się tłucze, to realistycznie musi być to odtworzone i tak dalej. Poprzez przetwarzanie w, w chmurze, tak zwany cloud gaming, to coś wiadomo, nie będę wchodził w szczegóły, ale tutaj chodzi o rozproszone ośrodki. Są technologie motion capture, czyli odwzorowywanie ruchu i potem uczenie metodą sieci neuronowych i tak, tak dalej, żeby nie, nie, nie tworzyć klatka po klatce. Interakcja człowiek-komputer, o tym już mówiłem, i interfejs mózg-komputer. Co jest istotne, to coś okazało się, że tutaj przy, przez połączenie informatyków, prac informatyków i, i pracowników z Collegium Medicum, a także z Instytutu Psychologii, są już zainteresowania, nawet już pracownicy chcą założyć firmę, tak zwany spin-off, który się będzie tym zajmował komercyjnie. Także powstała już powstał Zakład Technologii Gier na Uniwersytecie Jagiellońskim, gdzie są pracownicy doświadczy-, o, o, o doświadczeniu wieloletnim. Także, także widać, że, że to się bardzo mocno nakręca. Proszę bardzo dalej. No i proszę Państwa, jaka tutaj nasza rola przy tym, bo może to będzie dla Państwa interesujące. Więc y, oczywiście jesteśmy partnerem tego klastra y, gier. Co więcej, uczestniczymy w tego typu inicjatywach właśnie klastrowych w większej liczbie. Uczestniczymy w pracach Centrum Designu, które, Którego tam jest około też trzydziestu podmiotów. To jest z jednej strony prezydent miasta Krakowa, ale z drugiej strony są uczelnie, Akademia Sztuk Pięknych i Politechnika Krakowska i A G H też w części, ale też są oczywiście sami projektanci. To zresztą ten klaster też powstał z inicjatywy projektantów i my oczywiście tutaj patrzymy z punktu widzenia możliwego naszego wsparcia. To jest raczej związane ze wspieraniem, znaczy z pójściem tą drogą wspierania innowacyjności, czyli, czyli wykorzystujemy takie instrumenty, które są dostępne w funduszach strukturalnych, w szczególności w programie operacyjnym Innowacyjna Gospodarka, ale też instrumenty w województwie, na poziomie wojewódzkim. No i zresztą w imieniu województwa, Zarządu Województwa Małopolskiego jesteśmy operatorem, no, tak zwanym brokerem innowacji i też operatorem dla klastrów, dla animacji klastrów. Więc tych ruchów klastrowych myśmy zidentyfikowali bardzo wiele, jeśli chodzi o, o województwo. Bardzo wiele z nich ma kłopoty zupełnie elementarne, takie, że no brakuje podstawowej organi- infrastruktury organizacyjnej, brakuje sekretariatu, brakuje takich rzeczy, więc my taki wspólny sekretariat oferujemy dla właśnie tych, tych początkujących. Oferujemy też różnego rodzaju wstępne takie badania rynkowe, pomoc w pisaniu biznesplanów i tak dalej. To, i to, to jest nasza rola. A jak mówię, jest to w znacznej części finansowane z funduszy województwa małopolskiego w ramach programu operacyjnego tego regionalnego. Oprócz tego mamy jeszcze inne instrumenty, które są dla początkujących przedsiębiorców bardzo istotne, mianowicie fundusz zalążkowy K P T. Mamy nasz odrębny taki fundusz zalążkowy, który razem z firmą też komercyjną założyliśmy i naszym celem jest, już w tej chwili mamy złożonych prawie setkę pomysłów. Te pomysły są analizowane, piszemy dla nich wstępne biznesplany, dla tych, które przejdą pierwsze sito selekcji, a końcowym etapem, już pominę etapy pośrednie, jest wejście kapitałowe do stu dziewięćdziesięciu tysięcy euro w, w, te, w takie pomysły, tylko one muszą mieć wartość komercyjną jakąś, czyli one muszą po jakimś czasie przynieść nam zwrot. Dlaczego sto dziewięćdziesiąt tysięcy euro? Dlatego, że średnio dziesięć tysięcy euro jest przeznaczone na te badania wstępne, na, na, na badanie wykonalności te, technologicznej, na badanie pozycji marketingowej, rynkowej, i, a, a chcemy nie przekraczać progu de minimis, czyli dwieście tysięcy euro. Także to jest, ale to przewidujemy piętnaście takich wejść kapitałowych w najbliższym czasie. Oprócz tego mamy tam jeszcze inne instrumenty, jak sieć inwestorów K P T. Mamy wokół siebie poważnych inwestorów typu fundusze typu, typu venture, private equity, aniołów biznesu i jeśli jest potrzeba, to możemy przekierować zainteresowanych. No i wreszcie Mamy też własną infrastrukturę, taką, że no, mamy inkubator dla początkujących firm. Ten, w tym inkubatorze mamy dwadzieścia firm w tej chwili. To są firmy z branży szeroko pojętej inżynierskiej I T, ale są związane też, powiedziałbym, z przemysłem kreatywnym, z, z, przynajmniej kilka z nich. No i teraz tworzymy coś nowego, mianowicie Małopolski Park Technologii Informacyjnych. To na terenie kampusu U J u, nowego kampusu w Pychowicach, powstanie w ciągu półtora roku dwanaście tysięcy metrów. Chcemy, by ten ośrodek był takim, stworzył taki ekosystem właśnie dla tej otwartej innowacji. Planujemy tam z jednej strony około pięćdziesięciu, znaczy inkubator dla około pięćdziesięciu firm, ale z drugiej strony laboratoria dla, tam założenia mamy chyba ośmiu firm, ale o znaczeniu, no nie powiem globalnym, ale, ale przynajmniej znaczeniu no, no takim europejskim, które chcą się dzielić swoimi, swoją pracą, powiedzmy, więc które nie ograniczają się w swoich badaniach i rozwoju tylko do pracy wewnątrz, ale udostępniają na przykład swoje systemy, żeby mogły być one rozwijane przez właśnie takich początkujących przedsiębiorców. No i taki, wierzymy, że taki ekosystem rzeczywiście wyzwoli inwencje, zwłaszcza że są takie przykłady w świecie, w przeciwieństwie do wielu parków, które słabo funkcjonują. To taki, przykładem ta, ta, takiego parku to jest w Eindhoven, który z inicjatywy Philipsa, w Barcelonie też jest taki, ale są też na świecie. No i chcemy z tych wzorów czerpać, także tutaj będziemy zapraszać też firmy, w szczególności związane z branżą gier, do, ponieważ tego typu działalność idealnie wkomponowuje się nam w funkcjonowanie. No i teraz tak jeszcze na, na sam koniec co do finansowania. Znaczy, wydaje mi się, że tutaj sprawa z punktu widzenia gier, ona jest dosyć jednoznaczna. Z jednej strony mamy bardzo silny potencjał komercyjny i jest, oczywiście nie ma sensu angażowania pieniędzy publicznych tam, gdzie to jest, nie jest to potrzebne, ale z drugiej strony mamy do czynienia z działalnością, że tak powiem, misyjną i tutaj doświadczenia, tak jak tutaj panie wspomniały, wydaje się, no, są warte, warte powielenia. To jest, ja tutaj oczywiście jestem laikiem, nie chciałbym się specjalnie w te sprawy zagłębiać, niemniej jednak wydaje mi się, że nawet patrząc na aspekt taki czysto biznesowy, czysto komercyjny, to gry wnoszą bardzo wiele, wielką wartość dodaną do, w stosunku do, do tego, co, co byłoby ewentualnie wnoszone. Jeszcze tak zupełnie na koniec powiem, że właśnie z perspektywy regionalnej my prowadzimy też, zresztą pan tutaj redaktor jest zaangażowany w ten projekt regionalny Foresight, Perspektywa Technologiczna Kraków Małopolska dwa tysiące dwadzieścia.
Wyłaniamy w tej chwili dziesięć takich kluczowych technologii, które w perspektywie najbliższych kilkunastu lat mają być motorami rozwoju w Małopolsce. No i tutaj jeszcze nawet pan tego nie wie, ponieważ przedwczoraj było spotkanie grupy ekspertów, tak zwany top level, to byli z poziomu Europy zjechali i na pierwszym miejscu jako najbardziej interesujące oni umieścili właśnie ten Human Computer Interface, czyli oddziaływanie człowiek-maszyna, patrząc na potencjał i patrząc na, na, na potencjał technologiczny i na, na to, co, co może rozwój tej, tej technologii przynieść. Także widać, że rzeczywiście ten potencjał jest. Dziękuję bardzo.